Zapraszamy do wysłuchania serialu audio pod tytułem Dachowcy. Autorka tekstu Zosia Stawicka. Czyta Grzegorz Filipowicz. Odcinek 4. Czego tu szukasz? Przed Tomkiem stał rozsierdzony mężczyzna i zagradzał mu wejście na dach. Chłopak zwrócił uwagę na jego fantazyjne, zakręcone wąsy. Poruszały się razem z każdym gniewnym parsknięciem. Panie Staszku, po co się tak od razu denerwować? Taka złość to nie przystoi. Ten kawaler przyszedł mi pomóc. Pani Bogna wskazała na Tomka. Ten od razu zauważył, że srogi wyraz twarzy wąsatego łagodnieje. To ktoś z rodziny? Tylko jakie licho na dach go pcha? Dozorca dopytywał kobietę. A nasłuchał się jakiś głupot o naszym dachu, to sprawdzić chciał. Wie pan, jak to z tymi młodymi jest. Pani Bogna znacząco zawiesiła głos. Mężczyzna dumał przez moment i wyraźnie było widać, że nic nie przychodzi mu do głowy. Prawdę mówiąc, to nie wiem, jak jest i chyba nie chcę wiedzieć. Lubią przygody, ot co? Tak samo jak my kiedyś. Pani Bogna puściła oczko do wąsatego, czym całkowicie go udobruchała. Mężczyzna nie chciał jednak tracić swojego autorytetu i ostro zwrócił się do Tomka. Zmykaj mi stąd i żebym cię więcej tutaj nie widział. Chłopak pokiwał głową i ruszył za panią Bogną do jej mieszkania. Dziękuję za ratunek, zwrócił się do kobiety zaraz po wejściu do wąskiego przedpokoju. Stachu tylko tak groźnie wygląda. Pomruczy, pokręci wąsem, ale naturę ma łagodną. A jaki sumienny i pracowity, lepszego dozorcy nie mogłabym sobie wyobrazić. Siwowłosa nie mogła się nachwalić mężczyzny. Tomek spojrzał się na zdjęcie z Darią. Pani Bogno, przepraszam za rano. Oj, kawalerze, nie ma za co. To ja zbyt gwałtownie zareagowałam. Kobieta wzięła do ręki fotografię. Wiesz, ta dziewczyna, o której wspomniałeś, to moja córka. Tyle razy nogi mnie niosły na ten przeklęty dach. I zawsze miałam nadzieję, że Daria, tak jak tamci, pojawi się choćby na moment. Powie, że dobrze jej tam, tylko że nie może wrócić.
Pani Bogna musiała przerwać, bo wzruszenie odjęło jej mowę. Łza popłynęła po policzku. Zawstydzona machnęła ręką i poszła do kuchni nastawić wodę. To co, herbatkę? I powiesz mi, kogo ty tam szukasz na górze. Wyznanie za wyznanie. Dobrze, zgodził się Tomek. Chłopak zastanawiał się, czy powinien wyjawić, że idzie spotkać się z Darią, zwaną inaczej Fioletką. Bał się, że to może wywołać poważne skutki. Omdlenie, zawał i nie wiadomo co jeszcze. Jednocześnie czuł, że po prostu musi powiedzieć prawdę. Siwowłosa postawiła parującą herbatę na stole, posłodziła ją miodem i usiadła. Pani Bogno, więc nie wiem, od czego zacząć. Po pierwsze, to mam na imię Tomek. Bardzo ładne imię, ale nie tomkuj mi tu. Myślę, że wybierałeś się na dach w konkretnym celu. Jakim? No, zwykle to po prostu robię zdjęcia wschodzącego lub zachodzącego słońca i kręcę się po dachach. Tak naprawdę mógłbym na nich zamieszkać. Rozmarzył się Tomek. Bardzo ciekawe. W twoim wieku też miałam różne pomysły, a i teraz nie brak mi fantazji. Nie zbaczajmy jednak z tematu. Kobieta wydawała się nieco zniecierpliwiona. Za moment kontynuowała. Zwróciłam uwagę, jak przyglądasz się Darii na zdjęciu. Poprzednim razem, jak wychodziłeś i teraz też. Zupełnie jakby się znał. Mam rację? Tomka zamurowało. Pani Bogna była taka spostrzegawcza. Ciężko w to uwierzyć, ale tak, kojarzę Darię. Widziałem ją. Siwowłosa wstała i podskoczyła z wrażenia, po czym klasnęła w dłonie i zaczęła się śmiać. Chłopak patrzył na nią wystraszony. Co prawda nie zasłabła, ale nie wiedział, co oznacza taka reakcja. Wiedziałam, po prostu wiedziałam, że ona kiedyś się pojawi, tylko dlaczego nie odwiedziła mnie? Przecież prawie codziennie zaglądam na dach. Tak bardzo chciałabym ją zobaczyć. Kobieta była wyraźnie podekscytowana i wcale nie wydawała się zdziwiona wyznaniem Tomka. Zupełnie jakby było to coś oczywistego. A co jeśli bym powiedział, że dziś może pani zobaczyć Darię? Wyparował chłopak. Ja byłabym najszczęśliwszą osobą na świecie.
Siwowłosa próbowała powstrzymać łzy, które znowu chciały wydostać się z oczu. Otarła jedną, druga skapnęła na stół, a za nią następna i następna. Skrępowany tą sytuacją Tomek zbierał w głowie myśli. Zastanawiał się, czy faktycznie dobrze zrobił. Istniało przecież ryzyko, że Fioletka wcale się nie zjawi. To złamałoby serce pani Bognie. Nie chciał jej dokładać cierpień. Sam nie wiedział czemu, ale siwowłosa wzbudzała w nim jakieś szczególne, ciepłe emocje. Może tęsknił za kimś takim, za kimś na kształt babci. Pani Bogna pociągnęła nosem. Gdy czuła, że uspokoiła się na tyle, aby mówić, zwróciła się do chłopaka. To jak, kawalerze? Idziemy? Tomek kiwnął głową na potwierdzenie. Czekaj! Kobieta zatrzymała chłopaka przy drzwiach mieszkania. Sprawdzę tylko, czy Stachu się nie kręci albo ktoś inny, komu nie w smak takie wycieczki. Pani Bogna poszła się rozejrzeć. Za moment pomachała, że droga wolna. Ostatecznie Tomek cieszył się, że nie idzie sam na górę. Nie znał w końcu Fioletki, a właściwie to Darii, i zupełnie nie wiedział, czego może się po niej spodziewać. Podejrzewał, że przy swojej mamie dziewczyna zachowa się w porządku. Dwie kwestie nie dawały mu spokoju. Jak to możliwe, że Daria nic się nie zmieniła i wyglądała jak nastolatka, a w końcu dawno przestała nią być? I dlaczego nigdy nie ujawniła się na dachu pani Bognie? Szczególnie ta kwestia wydawała mu się niezrozumiała. Gdy Tomek razem z siwowłosą znaleźli się na górze, ktoś już na nich czekał. I to wcale nie Fioletka. A co ty tutaj robisz? W głosie chłopaka słychać było pomieszanie zdziwienia i radości. To tak witasz się z kumplem? Czarek zabrzmiał niepewnie. Silny wiatr zdmuchnął mu czapeczkę, po którą natychmiast się schylił. Bez niej czuł się ostatnio jakoś nieswojo. Po prostu stała się jego integralną częścią. Stary, super, że jednak przyszedłeś. Nie spodziewałem się ciebie. Tomek zaczął się tłumaczyć. Starsza kobieta przyglądała się z zaciekawieniem nastolatkom. W kupie raźniej, prawda panowie? Prawda, pani Bogno? To jest mój przyjaciel, Czarek. Siwowłosa uścisnęła dłoń kolegi Tomka. Miło panią poznać. Czarek zdjął z głowy czapeczkę. Nie chciał wyjść na kogoś, kto nie zna się na dobrych manierach.
Ależ masz wspaniałe włosy! Pani Bogna z podziwem przyglądała się afrofryzurze chłopaka. Och, dziękuję. To długa historia i prawdopodobnie już niedługo pozbędę się tej szopy. Wielka szkoda, stwierdziła siwowłosa. Tymczasem Tomek zaczął przechadzać się po dachu. Zastanawiał się, dlaczego właśnie on jest taki szczególny. A może wszystkie dachy stanowią wrota do innej rzeczywistości? Zawsze uważał, że to niesamowite przestrzenie, w których jest coś szczególnego. Magia? Chłopak rozejrzał się nerwowo. Po Fioletce nie było ani śladu. Stary, co tak krążysz? Spójrz na niebo, zaraz się zacznie. Czarek wskazał na słońce, które za moment miało zacząć swoją wieczorną wędrówkę. To oznaczało zbliżający się barwny spektakl. Raz były to spektakularne czerwienie, innym razem delikatniejsze róże. Zdarzało się, że niebo przybierało kolor pomarańczowy. Czarek najbardziej lubił taką wersję. Zapowiadało się na to, że dzisiaj tak właśnie będzie. Chłopak zbliżył się do krawędzi dachu. Przepięknie, powiedział cicho. Zbyt cicho, żeby ktokolwiek mógł go usłyszeć. Kawalerze, odsuń się, to niebezpieczne. Pani Bogna z przerażeniem przypatrywała się chłopakowi. Wyglądał tak, jakby niebo całkowicie go zaczarowało, a przy tym pozbawiło zdrowego rozsądku. Przyszło jej do głowy, że to nie tak miało być. Gdy wiele lat temu weszła na ten dach, wymyśliła przecież coś innego. Wszystko wymknęło się spod kontroli i poszło nie tak, jak chciała. Nieproszone wspomnienia powracały i paliły sumienie. Kobieta zbliżała się ostrożnie do Czarka. Wydawało się, że chłopak jest w jakimś transie. Tomek mówił do niego spokojnie. Stary, nie wygłupiaj się. Złaź stamtąd. Stoisz za blisko krawędzi. Nastolatek nie zwracał na nic uwagi, nawet na czapeczkę, którą znienacka zwiał wiatr. Nagle Czarek zachwiał się i w ostatnim momencie złapał równowagę. Co ty wyrabiasz? Ocknij się, ocknij się! Przerażony Tomek krzyknął do przyjaciela. Nie rozumiał, co się dzieje. W jednej sekundzie żałował tego, że namówił go na odwiedzenie tego właśnie dachu. Te wszystkie dziwne opowieści były prawdą. Czemu je zignorował? Dlaczego posłuchał się jakiejś obcej dziewczyny? W chłopaku narastała wściekłość na Fioletkę.
Kawalerze, posłuchaj się przyjaciela i starszej kobiety. My życzymy ci dobrze, a tamci niekoniecznie. Słowa pani Bogny zdumiały Tomka. Jacy tamci? O czym ona mówiła? Czarek rzucił w przestrzeń. Słyszycie ich? Słyszycie? Mówią, że mogę do nich przyjść. Zapraszają. Chłopak wskazał palcem na obłoki przypominające barwą soczyste pomarańcze. Słońce chowało się za nimi niespiesznie. Stary, to jakieś omamy. Musisz wracać, bo rodzice się denerwują i dostaniemy szlaban do końca wakacji. Tomek improwizował. Szukał argumentów, które mogłyby przekonać przyjaciela do tego, żeby zszedł z krawędzi. Spojrzał się błagalnym wzrokiem na panią Bognę. Potrzebował pomocy. Ja ich słyszę. Mówią, że to jeszcze nie pora. Głos pani Bogny przybrał miękki, łagodny ton. Naprawdę? A kiedy przyjdzie odpowiedni czas? Czarek nie patrzył ani na siwowłosą, ani na Tomka. Jego oczy cały czas śledziły chmury. Dowiesz się pierwszy, z przekonaniem stwierdziła kobieta. Widziała, że słońce zaraz całkowicie się schowa. Liczyła na to, że wtedy chłopak się ocknie. Zostały sekundy. 1, 2, 3, 4. Co? Co się dzieje? Nagle Czarek odwrócił się w stronę przyjaciela. Zupełnie nie wiedział, co przed chwilą się wydarzyło. I wtedy to się stało. Uważaj! Tomek i pani Bogna krzyknęli w tej samej sekundzie. Czas jakby się zatrzymał. Czarek stracił równowagę. Przed nim malowała się przepaść.